Zalew Sulejowski, potocznie nazywany Zalewajką, to akwen, na którym spędzamy większość naszego żeglarskiego życia. Położony jest około sześćdziesiąt kilometrów na południe od Łodzi. Jego długość to siedemnaście kilometrów, szerokość około dwa i pół, a średnia głębokość trzy i pół metra. Otoczony pięknymi sosnowymi lasami, piaszczystymi brzegami, przyciąga miłośników żeglarstwa i sportów wodnych z całej Polski. W niektórych miejscach piaszczyste wydmy, porośnięte karłowatą sosną, tworzą prawie nadmorski krajobraz, co czyni akwen jednym z najładniejszych sztucznych zbiorników w Polsce.
Zaczynamy śniadanko. Pierwszy sierpień dzisiaj, pierwszy sierpień. No. I jak zjemy, to ruszamy do naszego portu. Bo jeszcze mamy, no, prawie dwa baniaczki, ale dzisiaj jest akurat, o proszę, kiepska pogoda, a wieje, także można płynąć. Co prawda akurat nie w tym kierunku, ale damy radę. No, jeszcze tylko poranna kawka pośniadaniowa z ciasteczkiem i składamy wędeczki i ruszamy. Jak pogoda pozwoli na żeglarz, ale zaczyna kropić, no nie wiem. Chcielibyśmy sobie trochę przewietrzyć nasze żagielki, ale jak będzie kropić, no to nie będę mógł na tym kawałku, bez sensu. Odpalimy silniki, pojedziemy, no zobaczymy. No i zostawiamy na jakiś czas nasze miejsce. Ciekawe, czy jak przyjedziemy, nie będzie zajęte, bo tam się rozbijają, widzę wędkarze. No ale trudno. Staniemy gdzie indziej najwyżej. Eee, no odchodzimy na silniku i będziemy jechać na silniku niestety, bo deszcz kropi. A tu szkoda się moczyć po prostu przy takiej pogodzie.
Podjedziemy jak najszybciej do portu. Tam sobie mamy trochę roboty, czyszczyć wszystko, toaletę powymieniać, wody nanosić. A później wieczorem, tak, Elżbieta chce się wykąpać jeszcze. Normalnie pod prysznicem. Także na razie, bo pada, nie chcę, żeby sam się też jakoś schowam trochę. No i mijamy już Zarzęcin, z tym, że coraz mocniej pada choroba. Niezbyt sympatycznie. No ale jakoś wytrzymamy. Solarki poskładane. Przygotowani jesteśmy, kotwicę sklarowaliśmy i wchodzimy do naszego portu. Rozpadało się coraz mocniej, całe szczęście, że już jesteśmy. No dobra, kończę. No i stoimy już zacumowani w porcie. Elżbieta szykuje sobie podobiadek tam. No, od Słonecznej tutaj pod wiatr takim średnim, e, średnimi obrotami silnika płynęliśmy e, około pięćdziesiąt minut. No to no jachcik już w miarę sklarowany i bierzemy się teraz za pracę. Pierwsze opróżniamy toaletkę i później woda powoli, bo tej wody do noszenia trochę jest. Ela znowu wykorzystała swój rowerek. Była u Zosi w sklepie, zrobiła zakupy. Już załadowane do lodówki. No, mam piwko świeże. Także ech, możemy sobie przegryzać. Na apetyt. Z obiadkiem. No dobra. Chodź.
Kurde,
Na razie. No co chwila tak mży. Znowu przechodzi tak w kółko. Na zewnątrz wicher hula. Czarna chmura nad nami akurat przechodzi. Tam później będzie jaśniej, ale daje teraz równo.
A my w środku właśnie robiliśmy prażoczki
Do kapuśniaczki.
do kapuśniaczku. Także mamy obiadek w porcie. Taki e, ludowy. No, na ludowo dzisiaj. Prażoczki, kapuśniaczek.
Oj.
No to smacznego. No i nad portem zmierzch już zapada. Wiatr powoli cichnie na noc. No a my też zamykamy się, bo dzisiaj za gorąco nie będzie, także zejścióweczkę zamykamy normalną, nie moskitierę. I do jutra, bo jutro rano wypływamy. Kierujemy się na Zarzęcin znowu, żeby pieczywko świeże kupić. No i na nasze miejsce popłyniemy. To do jutra. Środa, drugi sierpień. Pogoda jak w kalejdoskopie. Wczoraj beznadziejna, dzisiaj piękny poranek. Wita nas słoneczkiem od samego rana. A jutro znowu będzie beznadziejnie podobno. No jest super dzisiaj raniutko. Jest szósta godzina rano. Ptaszki śpiewają. Wiaterek na razie słabiutki, chociaż będzie się cały czas rozwiewać. A gdzieś południe, zachód, południowy zachód. Także będziemy sobie spokojnie do Zarzęcina i później dalej płynąć. Foczek chyba tylko i wystarczy. No i wychodzimy.
No już jesteśmy pod foczkiem i spokojnie sobie możemy płynąć. No i dobrze.
Nie dość, że w tygodniu to jest, w środku tygodnia, to jeszcze raniuńko, cisza, spokój. Przy tak pięknej pogodzie to po prostu marzenie.
Ale porcik duży się zrobił.
No. No. Ela już wróciła z zakupów. Wyszliśmy sobie schodząc na foczku i jedziemy. Jesteśmy już zacumowani na Słonecznej. Na razie wiaterek taki nie za mocny. Fajny, ale później ma się rozwiewać. Cały czas niestety z tego niedobrego kierunku, gdzie tu stoimy. No ale że tu Elżbieta ma swoje rewiry. No jest w miarę dużo słońca, no to przecierpimy ten wiaterek. Jutro będzie gorzej, bo jutro będzie padać. No, dzisiaj mamy wcześniej śniadanie.
Nie wiem, czy tak wcześnie.
No jak nie? No, o szóstej żeśmy wstali.
Dobra.
No więc po obejrzeniu ostatnich prognoz postanowiłem wszystko spakować. Po rowerki przyjdziemy, bo to niedaleko. Ale zwinąłem już hamaczek, jedną cumę rufową. Teraz już tylko czekam za Elżbietą. Odchodzimy i przestawimy się na zieloną. No bo tutaj będzie wiało, słońca nie będzie, także ze słońca i tak na słonecznej nie skorzystamy, a na zielonej będzie spokój i cisza. A tutaj na wietrze będziemy walczyć znowu, zresztą wychładzać będzie, bo temperatura już będzie kiepska. Także uciekamy. Jak tylko przyjdzie, to odbijam i raz, raz na zieloną. I jesteśmy już na zielonej. Przycumowani.
Jak widać tutaj cisza i spokój. Nawet jak jest niższa to temperatura, to przynajmniej nie ma takiego wychładzania od wiatru. A że nie ma słońca, to i tak nie będzie żal. No to bierzemy się za rozkładanie grilla, bo dzisiaj jest obiadokolacja grillowa. No i zielona w pełnej krasie. Na razie nawet słoneczko tutaj prześwituje trochę. A my już mamy grillka. No jeszcze nie jest zrobiony. Naszykowane wszystko i się robi grillek dopiero. No, boczuszek, kiełbaska i kaszaneczka. I stół dla dwóch osób.
Placik lepiej to wyrzucić. Drugi nie jest składany. No jaki ten boczek?
Dobry.
Bo mówię, nie.
No i tym razem żegnamy się z Zielonej. Wieczór zapadł nad Zieloną. Spokój, cisza, woda jak lustro. Także do rana. Dobrej nocki. trzeciego sierpień, czwartek, kochani, no nie skoro świt, bo o dziesiątej jedliśmy śniadanko dopiero. No ale pogoda jak widać taka, że dobrze się śpi. Cały czas kropi delikatnie. Założyliśmy namiocik dlatego, żeby właśnie móc funkcjonować spokojnie i żeby zejściówka mogła być otwarta, bo jest cieplutko. Także nie ma co się dusić w środku. No wczoraj przypłynął już, <clears throat> bo zresztą widać go wczoraj jak pokazywałem, Zbysiu z Graszki. Także sobie trochę pogadaliśmy. No dobrze się spało po grillku. Najedliśmy się. Teraz Elżbieta zaraz idzie, mówi pochodzić, bo w lesie tak nie będzie padało, no bo całe szczęście nie leje. Tylko delikatnie pada. No to co? A ja idę na kawkę. Kaweczka już czeka.
No już nie mamy ciacha dużego, no to jakieś małe ciasteczko będzie. No to na razie. No i kochani, koło piątej i dla nas przyszły dobre czasy. Tam wieje, a my tu cichutko i słoneczko nas odwiedziło. Pięknie. Żeśmy trochę ze Zbyniem sobie pospacerowali, porzucali spinningiem, nawet dwa brania, jeden okonik wypuszczony, no i jeden szczupaczek się wypiął, ale też nieduży. Dobrze, że się wypiął. A tu garnitur się suszy. No co, teraz po obiadku pozmywane, pójdziemy do Zbynia i zrobimy jakieś piweńko. To jest sasaneczka w wersji turystycznej, wypoczynkowej, emeryckiej, przystosowana tak trochę do, do wędkowania. Także proszę bardzo. Ogrzewanie jest y, y, ten, y, no, jak to się zwie, y, y, gazowe, y, to jest trumy, trumy, ogrzewanko, więc Zbyniu wozi sobie butelkę taką, proszę, dużą, od razu podłączoną, no i od razu z kuchenką, ze wszystkim. Solarki dwa na brameczce, podobnie jak u nas, coś takiego. No i takie sobie wymyślił zadaszenie. No ta tutaj to ze względu na deszcz sobie tak zrobił na chwilowo, zakłada, a to ma, to z tym prawie cały czas pływa. No bo już się troszkę chroni przed słońcem. No i no wchodzimy, posiedzimy troszkę, pogawędzimy sobie na razie. O, dzisiaj złowiony właśnie szczupaczek, już umyty, obskrobany. Tutaj różnego rodzaju te akcesoria wędkarskie, sprzęt, tak, do czyszczenia.
Sprzęt rol, rolny, tak.
E, plandeczka, jak widzicie, już zdjęta, no bo jak widać niebo elegancko, tak, słońce przyszło, ale zalew jest biały, słuchajcie.
Słońce przyszedło.
Daje, daje równo. No tak jak, tak jak mówiłem, że przychodzi słońce i przychodzi dobra trójka, tak.
No je, jest, jest. Trójeczka, do, dobra trójeczka wieje.
I przychodzi wiatr też, no.
No.
Ale według prognoz, bo sprawdzałem najnowszą, to tak jak mówiłem, jutro y, słabszy wiatr, tak, jeszcze południowy, ale nie, nie, ale słabszy już, można jechać tam, bo jest słońce.
Tam jedziemy. A to tu zostajemy.
I proszę ciebie, i co tam? Aha, y, zmienia się w nocy. dwudziesta, między dwudziestą trzecią a którąś na północno-wschodni. Także rano już będzie północno-wschodni.
A, no to akurat. No to dobrze, no.
No. Dobra.
To jak się obudzimy, to możemy sobie popłynąć.
No to co? Aha, yy, no mówię, Zbyniu wszystko robi sam na łódeczce, gretingi, prawda, własnoręcznie wykonane, różne tam patenty, o takie właśnie jak te bimini, zadaszenia, wszystko sam sobie yy, po, tak, pokombinował i, i wymyślił.
Wszystko jest rzemiosło ręczne. Kombinuję.
W środku jak w każdej szasance, ale ma elegancko. No to jeszcze raz tą panoramą elegancką, słoneczną Zalewu Sulejowskiego kończymy.
Wszystkiego dobrego.
No i już ładny wieczorek prawie. Słoneczko powoli się obniża, a dopłynął Zbyniu z Deżawi. Coś tam, jakąś nakrętkę potrzebuje. Zaraz podejdę i się spytam, o co chodzi. No i ładny zachodzik na zielonej. Jutro rano uciekamy z powrotem na słoneczną. Także żegnamy się tym zachodem. Dobrej nocki. Piątek, czwarty sierpień. No szybka akcja od rana i przestawiliśmy się z cichej bardzo i przyjaznej na, przez te ostatnie dwa dni zielonej, tak, na z powrotem słoneczną, no bo proszę, o, słoneczko jest, na horyzoncie też widać będzie, także będziemy korzystać ze słońca.
Zielonej.
Wiaterek dzisiaj taki średni tutaj z tego kierunku, a potem odkręci się na północny, północno-wschodni, także tu będzie cicho z kolei, bardzo fajnie. Dobra, to co, teraz śniadaneczko. Zbychu tam złapał leszcza i go oporządza, widzę. A my, Elżbieta tam już w ostatnich kęsach prawie śniadanko, no bo już się nie może doczekać, kiedy do lasu pójdzie.
No, nie w takiej ostatniej. O, jedzie.
A, no tak, dzisiaj na jagody jedzie rowerem, o proszę. No a ja tak biorę się za śniadanko delikatne, no to smacznego. No i dzionek pięknie na słonecznej leci. Pogoda super na razie. Trzeba korzystać, bo już jutro takiej nie będzie. O, Zbyszek z Deżawi też już dopłynął. Widzę. A my co, no. Byłem przed chwilą popływać, a teraz leżaczek.
Przed obiadkiem Elżbieta wróciła z lasu już. Nazbierała troszkę jagódek. O. I jeżynki, pierwsze jeżynki w tym roku będziemy jedli. Leśne. Także no, napracowała się
Oj, spociłam się od niego.
i zaraz będzie. A pogoda dalej ładna. Wykorzystujemy, bo jak mówiłem, jutro niestety tragedia, burze, deszcz cały dzień.
Chodź.
Koniec dnia takim pięknym zachodem. No super jest po prostu dzisiaj zachód.
Płonie zachód.
No po prostu Sulejów płonie. No to do następnego dnia. Jutro się widzimy.